Naomi Campbell jest jedną z niewielu supermodelek lat 90., które do dziś pozostają aktywne zawodowo i cieszą się wzięciem wśród najbardziej prestiżowych domów mody. Z biegiem lat Brytyjka okazała się świetna nie tylko w pozowaniu i chodzeniu po wybiegu, ale też robieniu show w telewizji. Sporo dzieje się również w jej prywatnej sferze życia. W czerwcu media obiegła informacja, że Naomi po raz kolejny została mamą. Niedawno gwiazda potwierdziła, że jej dzieci urodziła surogatka. Choć Naomi zaczęła przygodę z show biznesem ponad 4 dekady temu, to wciąż wzbudza ogromne zainteresowanie i jest ulubienicą paparazzi. Ostatnio 54-latka została przyłapana podczas urlopu na Mykonos. Modelka opalała się i szalała wśród morskich fal odziana w białe bikini, które wyeksponowało jej boską sylwetkę. W trakcie greckich wakacji Campbell może liczyć na towarzystwo grupy przyjaciół oraz nowego ukochanego. Choć jeszcze niedawno Brytyjka podkreślała w mediach, że jest szczęśliwą singielką, zdaje się, że poznanie nowego obiektu westchnień sporo zmieniło w jej życiu. Wybrankiem serca supermodelki okazał się niemiecki artysta Gregor Saterlin, występujący pod pseudonimem DJ Rampa. Zaledwie kilka dni temu media społecznościowe obiegło nagranie, na którym 54-letnia gwiazda całuje się z nowym, sporo młodszym partnerem. Para oddała się miłosnym uniesieniom na parkiecie jednego z klubów na Mykonos.